28 marca Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach zaprosił swoich beneficjentów na otwarte konsultacje dotyczące priorytetowych przedsięwzięć na rok 2020. Podczas spotkania zaprezentowano możliwości wsparcia dla osób prawnych, ale dyskutowano także o programie Czyste Powietrze. Spotkanie konsultacyjne na temat listy przedsięwzięć priorytetowych planowanych do dofinansowania ze środków Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach na 2020 rok odbyło się w sali Sejmu Śląskiego, gdzie w pierwszej części wydarzenia prezes Tomasz Bednarek przywitał zgromadzonych gości. A wśród nich nie zabrakło ważnych osobistości dla naszego województwa. O znaczeniu działalności Funduszu dla Przyrody Śląska mówili m.in. Jarosław Wieczorek, wojewoda śląski, i Jakub Chełstowski, marszałek województwa śląskiego. Najważniejszymi gośćmi byli jednak beneficjenci, którzy od lat korzystają ze wsparcia Katowickiego Funduszu.
Beneficjenci zainteresowani mają możliwość złożenia swoich uwag, propozycji do naszych zadań, które finansujemy i które chcą zgłosić, abyśmy w przyszłym roku mogli finansować.
Frekwencja podczas spotkania pokazuje ogromne zainteresowanie programami funduszu i potrzebę bezpośredniego spotkania z pracownikami katowickiej instytucji.
Spotykamy się twarzą w twarz, także jesteśmy w stanie porozmawiać na różne tematy i według mnie tak, jest to bardzo potrzebne.
Konsultacje są potrzebne, ponieważ są różne programy. Tu jest program Czystego Powietrza w województwie śląskim. Jest to program przy pomocy środków europejskich. I chcemy się zapytać, jakie są możliwości uzyskania pożyczki i wielkość umorzenia tej pożyczki. Bo na przykład <clears throat> nasza spółdzielnia brała udział w programie Kawka, gdzie uzyskaliśmy oprócz pomocy w formie pożyczki jeszcze pomoc w formie dotawki i dotacji. Dzięki temu dociepliliśmy i podłączyliśmy do sieci 32 budynki.
Podczas części oficjalnej ekspert Zespołu Ochrony Atmosfery Łukasz Frydel zaprezentował zasady udzielania dofinansowań ze środków Wojewódzkiego Funduszu.
Dla osób prawnych wsparcie mamy bardzo szerokie, bo od początku istnienia funduszu, czyli od ponad 25 lat, właśnie do tego fundusz był stworzony. No i tutaj mamy wsparcie zarówno na projekty z ochrony atmosfery, jak również z gospodarki odpadami, ale również z gospodarki wodnej. Generalnie są to nisko oprocentowane pożyczki do 90% kosztów inwestycji, więc jeżeli inwestor planuje jakąś inwestycję z zakresu ochrony środowiska, no to praktycznie każda taka inwestycja znajduje się na naszej liście przedsięwzięć priorytetowych i może uzyskać na to takie dofinansowanie, czyli w formie pożyczki do 90%. Dla wybranych grup są również przewidziane dotacje. Szczegóły to można uzyskać informacje już w samym funduszu.
Wsparcie na termomodernizację dla wspólnot mieszkaniowych, spółdzielni mieszkaniowych i od tego roku nowość dla samorządów w ramach programu Infrastruktura i środowisko, działanie 1.7, ale to także działania na rzecz edukacji ekologicznej, kolejne edycje Zielonych Pracowni, które realizujemy w tym roku i w przyszłym roku także chcemy je realizować, także nie zamykamy się na edukację ekologiczną, to także wsparcie kanalizacji dla samorządów, to wsparcie na ochronę przyrody, ochronę parków zabytkowych, także bardzo szeroki zakres wsparcia, jaki mamy dla naszych beneficjentów.
Programy funduszu cieszą się dużym zainteresowaniem. Podczas konsultacji swoje stanowisko przygotował także Zespół Ochrony Przyrody, Edukacji Ekologicznej i Profilaktyki Zdrowotnej, którego działania kierowane są najczęściej do młodych ludzi.
Zielone pracownie to jest zakres edukacji ekologicznej. Tutaj mamy takie dwa konkursy. Zielona pracownia projekt, gdzie można dostać nagrodę za projekt i później zaraz jest Zielona pracownia, gdzie można dostać dofinansowanie na ten projekt. Do pierwszego konkursu, do nagrody mogą aplikować szkoły. W drugim konkursie musi złożyć wniosek już organ prowadzący. Powiem tak, jesteśmy na etapie drugiego konkursu Zielone Pracownie, ogromne zainteresowanie. Czekam z niecierpliwością na rozstrzygnięcie, nie ukrywam.
Poza doposażeniem szkolnych pracowni fundusz wspiera także organizacje realizujące wypoczynek dzieci i młodzieży.
Dofinansowujemy wyjazdy dzieci z tych terenów zanieczyszczonych. W dużej mierze, w zasadzie 90% to jest nad morze, ale to nie jest tak, że to jest tylko wypoczynek, to jest wyjazd połączony z edukacją ekologiczną. Na tych wyjazdach dzieci dowiadują się szereg rzeczy odnośnie na przykład z tego otoczenia przyrodniczego, w jakim są. No i podnoszą tą świadomość właśnie.
Przy każdym stanowisku konsultacyjnym oczekiwali beneficjenci chcący dowiedzieć się nieco więcej na temat programów funduszu. Przyjechali z całego Śląska, a sprawy, jakie chcieli omówić, związane były zarówno z ochroną wód, atmosfery, jak i powierzchni ziemi.
Chciałbym przede wszystkim porozmawiać o programie Czyste Powietrze. Też zastanawialiśmy się nad założeniem takiego punktu konsultacyjnego w naszym urzędzie. Na razie są takie trzy. Mieszkańcy często tutaj przychodzą, czy do mnie, czy tutaj do pani naczelnik, do Wydziału Ochrony Środowiska, zapytują o taki punkt. Często nas proszą o poradę, dlatego postaramy się tutaj z państwem porozmawiać i prosić, żeby taki też punkt konsultacyjny pojawił się w jednostce naszego urzędu. Na pewno myślę, że znalazłby się pokój, gdzie urzędnik WFOŚ-u, przedstawiciel mógłby z naszymi mieszkańcami bezpośrednio rozmawiać i doradzać im, jak wypełnić wniosek.
Likwidację kotłów w budynkach wielorodzinnych dla miasta Zabrze, bo to miasto reprezentuje. Myślę, że to jest największy problem naszego regionu, budynki wielorodzinne, bo jeżeli mówimy o budynkach jednorodzinnych, to mieszkańcy mają pomoc i z miasta, i mogą skorzystać z programu Czyste Powietrze. Natomiast dla budynków wielorodzinnych mamy najmniej tak naprawdę dofinansowania, chociaż teraz przygotowujemy się do skorzystania ze środków unijnych, które są które będą realizowane w ramach Wojewódzkiego Funduszu z działania 171 i właśnie ten temat w tej chwili omawiamy.
Chodziło o termomodernizację budynków w powiecie bielskim. Głównie chodzi nam o obiekty szkolne. Złożyliśmy wnioski o dofinansowanie. No i czekamy właśnie od grudnia do dnia dzisiejszego. Mamy nadzieję, że w najbliższym czasie te wnioski zostaną rozpatrzone i będziemy w stanie wykonać te zadania zaplanowane, które mamy.
Osoby biorące udział w konsultacjach pytały o działania, z których mogą skorzystać ich instytucje czy organizacje, ale nie brakowało też pytań o program Czyste Powietrze kierowany do osób indywidualnych.
Program się rozwija, myślę, że coraz szybciej. To już ponad 600 decyzji wydanych, to już blisko 300 umów podpisanych. Zaczynamy wypłatę środków. Ta wypłata też zależy od tego, jak są realizowane inwestycje. Tych wniosków tutaj złożonych przez beneficjentów nie ma dużo, bo jest ich dopiero kilkadziesiąt, ale każdego dnia już teraz wpływają i nowe wnioski o dotacje, i wnioski o płatność, także myślę, że to tempo płatności będzie jeszcze większe.
Zainteresowanie jest bardzo duże, bo mamy najwięcej wniosków w skali kraju, czyli mamy 5000 złożonych wniosków do ubiegłego tygodnia, a drugi fundusz w Warszawie ma 4200, Kraków jako trzeci fundusz ma 4000, więc mamy tutaj pod względem ilości zainteresowanych największe. W skali kraju mamy łącznie złożonych ponad 38 tysięcy wniosków, więc no można powiedzieć, że ono jest na tyle dużo, że no, pracy nam nie brakuje. Mnóstwo chętnych, mnóstwo zapytań. Też przychodzę prosto z punktu konsultacyjnego, więc mamy postulaty i to już takie konkretne, rzeczowe, żeby na przykład dodać ciepłą wodę do kosztów kwalifikowanych, czy przywrócić dotacje dla wspólnot. Więc no, fajne spotkanie, które tak pokazuje merytorycznie, co nam brakuje, co powinniśmy jeszcze poprawić.
Niesłabnące zainteresowanie programem dowodzi, że zwiększa się świadomość społeczna na temat smogu, a wsparcie proponowane w ramach Czystego Powietrza przyczynić się może do poprawy jakości życia na Śląsku.
Program Czyste Powietrze jest prowadzony w trybie naboru ciągłego, w związku z czym, aby uzyskać dofinansowanie, należy sobie pobrać wniosek ze strony internetowej bądź podejść do jednego z trzech oddziałów, które funkcjonują na terenie województwa śląskiego. Tam są doradcy, którzy ten wniosek wypełnią. Jeżeli chodzi o dofinansowanie, to ono się waha od 15% do 90% w zależności od dochodów mieszkańca, bo to jest program socjalny, czyli czym ubożsi nasi beneficjenci, tym większe dofinansowanie. Jeżeli chodzi o zakres dofinansowania, to w budynkach istniejących możemy wymienić źródło ciepła, instalację centralnego ogrzewania oraz docieplić budynek. Jeżeli chodzi o budynki nowo budowane, bo również takie dofinansowujemy, no to tam w grę wchodzi zabudowa źródła ciepła oraz wentylacji mechanicznej z odzyskiem ciepła.
Dzięki wieloletnim działaniom Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach stan środowiska w naszym regionie zmienia się na lepsze.
Współpracowaliśmy Przy bardzo dużo inwestycjach, od budowy kanalizacji przez termomodernizację budynków. Także było dosyć tego.
Potencjał Wojewódzkiego Funduszu w zakresie ochrony środowiska bardzo odmienił wizerunek województwa. Ten stan środowiska się poprawia, widzimy to na każdym kroku, ale mimo tego dalej widzimy też potrzeby, niska emisja, główna potrzeba i tutaj te największe środki w tej chwili koncentrujemy.
A szczegółowe informacje dotyczące programów realizowanych przez fundusz w bieżącym roku znajdą Państwo na stronie internetowej Katowickiego Funduszu.